Siemanko, z tej strony Przemas, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przedstawię wam moich pięciu topowych bramkarzy w FIFA piętnaście. Jest to oczywiście moja ocena, jak mi się nimi grało. Także co, bez zbędnego gadania możemy przejść yy, do piątego miejsca. No i na piątym miejscu, dla niektórych może być to wielka niespodzianka. U mnie jest to Thibaut Courtois. Ma ten swój wzrost, no ale moim zdaniem jednak mi, bynajmniej mi wpuszczał, no czasem naprawdę takie szmaty, że tak to nazwę. No i po prostu dla mnie on jest na piątym miejscu. Yy, dobra, teraz co? Czwarte miejsce. Gianluigi Buffon. Wiek już ma swój, ale w FIFA tyle razy mi ratował skórę, że po prostu jest na czwartym miejscu. Często, bardzo często robiłem skład Serie A, bądź jakaś hybryda i właśnie tam był Buffon. No i po prostu niesamowity jest na tej bramce. Dlatego jest właśnie u mnie na czwartym miejscu. No i trzecie miejsce, można powiedzieć, takie podium. Jest to Joe Hart. Joe Hartem pewnie wielu z Was też grało. Jest to naprawdę świetny zawodnik. Oczywiście mówię po tym, po upgrade'zie, chociaż to żadnej różnicy praktycznie nie ma, jeden, jeden w górę. No ale grałem częściej właśnie tym osiemdziesiąt trzy. No i naprawdę jest niesamowity, ma te parady naprawdę ekstra. Czy to refleks, czy szybkość, naprawdę wyśmienity bramkarz. No i co, drugie miejsce. Drugie miejsce u mnie ma Sirju, też znany zawodnik, jak z Ligi Francuskiej jakiś składzik, on koniecznie jest na bramce. Też jest niesamowity, właśnie miałem taki lekki dylemat, czy Joe Harta dać na drugie miejsce, czy Sirju. No jednak tak postanowiłem, bo chyba jednak lepiej mi się grało właśnie, właśnie Sirju. Yy, także co, pierwsze miejsce u mnie w FIFA piętnaście ma David De Gea. Tego pana no to chyba już naprawdę nie trzeba przedstawiać. osiemdziesiąt trzy overall też świetnie bronił, osiemdziesiąt pięć to już w ogóle podkręcił. Dla mnie on jest naprawdę niesamowity, lepszy od, nie wiem, Neuera, Toty to, czy Totsa i w ogóle dla mnie koleś po prostu wymiata. No i pewnie zastanowicie się, nie ma Neuera, no ale tak jak mówię, dla mnie David De Gea po prostu wymiata. No jest po prostu dla mnie najlepszym bramkarzem w FIFA piętnaście. Zobaczymy, jak to będzie w innych FIFach. Ale tak jak mówię, w FIFA piętnaście właśnie David De Gea na pierwszym miejscu. Także co, to by było na tyle w tym odcinku. Taki krótki odcinek, myślę, że codziennie wam będę wrzucał z moich topowych, czy to bramkarzy, czy obrońców, pomocników i tak dalej. Także co, to by było na tyle w tym odcinku. Możecie zostawić łapeczkę w górę. To na tyle, trzymajcie się. Na razie.